Siema, ja jestem EngieGang i dzisiaj pokażę wam najlepsze wędki dla początkujących, dla średnich graczy oraz dla najlepszych graczy w Fisch. Pokażę wam, jakie wędki kupować, a jakich nie kupować, żebyście nie tracili kasy. Przed zaczęciem zostawcie suba, bo dobijamy sto tysięcy subów do końca roku, a my przechodzimy do odcinka. Więc widzowie, tutaj mamy wszystkie wędki w całej grze i teraz widzowie zaczynamy od D. W D będą wędki, których no nie w ogóle nie powinniście kupować, więc widzowie zaczynamy i widzowie od razu dajemy taką wędkę jak Lucky Rod. Nie kupujcie takich wędek właśnie jak Lucky Rod, e, Practic Rod też jest słaby, Flimsy Rod wiadomo, Long Rod widzowie też tutaj. Tu po prostu będą wędki, których nie kupujcie, nie będziemy tego przedłużać, nie będę wam tłumaczył czemu. Nie kupujcie w ogóle tych wędek, nie opłaca się. No i Training Rod oczywiście też. Ale wiecie co widzowie, jednak damy Lucky Roda na C, bo on ma takiego lucka i on jest spoko, więc y, jednak Lucky Rod będzie na C. I teraz przejdziemy sobie do C dla takich już początkujących, które wam nawet polecam. Rapid Rod będzie spoko. Na pewno Fortune Rod też będzie spoko dla początkujących. Na pewno Carbon Rod, o, Carbon Rod jest całkiem niezły. I myślę, że sobie jeszcze damy tego Fungal Roda na C. On będzie też całkiem niezły. Dobra, teraz zaczynamy kategorię B i myślę, że w B już będzie tak powoli średni. Jeszcze tak początkujący średni i na pewno widzowie na B damy Magnet Roda. Ona jest naprawdę fajną wędką, fajną, dobrą. Widzowie, Magnet Rod wam daje to, że jak łowicie rybę, to macie jeszcze szansę wyłowić co innego, właśnie na tym to polega. I prawdopodobnie są to baity, jak dobrze pamiętam, dawno nie łowiłem tą wędką, więc y, Magnet Rod na pewno oddaję. Na pewno Magma Rod, widzowie, Magma Rod no na pewno, bo Magma Rod, y, widzowie, daje wam fajne ryby na Vulcano. I możemy jeszcze dać tą nową wędkę na Forsaken za pięćdziesiąt koła, nie jest jakoś, jakoś ona mocna, dlatego nie daję jej wyżej, y, ale jest ogólnie spoko. I ogólnie jeszcze jest Midas Rod, który jest też dosyć średni, nie polecam za bardzo tej wędki, lecz nie chcę dawać jej wyżej ani niżej za bardzo, ale Midas Roda możecie kupić za pięćdziesiąt pięć koła w merchancie. No i damy w sumie jeszcze tego Haunted Roda, bo ten Haunted Rod i tak się już go nie da zdobyć. A jak macie tego Haunted Roda, to spoko, ale i tak pewnie będą większe, lepsze wędki. Dobra, myślę, że zaczniemy powoli tier A dla takich już średnio dobrych graczy, ale nie takich najlepszych. Mianowicie na pewno Steady Rod, wiadomo, no Steady Rod to chyba każdy wie, czemu ta wędka jest dobra, ponieważ ta wędka ma dziesięć tysięcy kilogramów jakby możliwości łowienia ryb, co daje wam naprawdę duże możliwości na przykład łowienia whale'a, shark whale'a, który no waży chyba z osiem tysięcy kilo, sześć tysięcy kilo. Okej, myślę, że na tym A tierze damy jeszcze sobie Sunken Roda. Ogólnie Sunken Roda możecie zdobyć za pomocą y, skrzyń i te skrzynie możecie zdobyć po, za pomocą właśnie Treasure Mapy. Treasure Mapę możecie zdobyć po prostu za łowienie ryb i po prostu jak macie tą mapę, to możecie iść naprawić tą mapę, żeby otrzymać te całe kordy do po prostu Forsaken, Forsaken Shores, tamtego typka. I ogólnie no ta wędka jest dosyć rzadka, ale jest spoko, jest dosyć mocna, ponieważ daje on wam też takiego boosta, że macie większe szanse na dropnięcie tych treasure map, że tak powiem, albo tych, no treasure map. No i oczywiście nie może zabraknąć Reinforced Rod. Reinforced Rod też jest bardzo dobrą wędką. Reinforced Roda możecie kupić na Desolate Deepie i daje ona wam Infinity Kilograms Fish, czyli możecie dropnąć nawet rybę sto tysięcy kilo, o ile taka jest, może jest, nie wiem, <laughs> nawet. Więc daje ona wam Infinity łowienia ryb, jakby, no wiecie, waga, Infinity. I tutaj w ogóle jeszcze mamy tą wędkę nową Buddy Bond Rod i możecie ją zdobyć za pomocą, widzowie, e, tego, że zaprosicie znajomego, to po prostu widzowie, jak zaprosicie znajomego, to wtedy możecie otrzymać tą wędkę i jak on wbije oczywiście. I widzowie, tą wędkę daję na C, ominąłem ją, zapomniałem, dajemy ją na C, no ona jest średnia, tam chyba z trzysta kilo ma max, więc to jest totalnie dla początkujących, no ale lepsze niż te tiery D chyba mi się wydaje. Ale okej, widzowie, czy Nocturnal dajemy na A czy na B? To jest dobre pytanie, ale dobra, damy na A, widzowie, bo ona w sumie kosztuje jedenaście koła tylko i ma całkiem dobre staty, ale i tak chyba dalej bym się trzymał Steady Roda. Dobra, omijmy to Nocturnal, damy na B w sumie. Yy, no dobra, damy na B. I dobra, damy jeszcze chyba King's Roda na A, tak mi się wydaje. I teraz pewnie się dziwicie, czemu daję King's Roda na A. No wiecie, widzowie, jakby są o wiele lepsze wędki na S i wydaje mi się, że King's Rod jest mega dobrą wędką, lecz są lepsze wędki, dlatego muszę dać na A, ale King's Rod kosztuje sto dwadzieścia koła, czy tam sto, sto dwadzieścia koła i widzowie, możecie kupić tą wędkę gdzie? Na Keeper's Altar możecie kupić tą wędkę. I dobra, teraz się zaczną te najlepsze wędki, więc wydaje mi się, że najlepszą wędką oczywiście jest No Life Rod za pięćset level. Ta wędka jest totalnie O P, nie wiem, czy widzieliście, jak ta wędka działa, ale sobie zobaczcie, jak ta wędka działa, to jest naprawdę O P, ma też Infinity oczywiście. E, widzowie, nowa wędka Rod of the Depths jest mega O P na makro. Naprawdę, jak makrujecie, to tą wędką możecie zostać normalnie miliarderami, naprawdę taka kasa leci i ona ma taki efekt, trzydzieści tysięcy kilo max oczywiście. I ona ma taki efekt, że za wami się pojawia taki duch i on wam daje czasami rybę jakąś, czy jak to działa, bo sam nie mam tej wędki, jeszcze muszę ją kupić, mam dwa i pół miliona, to kupię ją. Więc naprawdę Rod of the Depths, super wędka, jeżeli stać was na nią, kupcie sobie ją oczywiście. I widzowie, myślę, że oczywiście Trident Rod, no to jest wiadomo, Trident Rod to jest yy, totalnie widzę Trident Rod, jeżeli jesteście średnimi graczami i chcecie już się zostać lepszymi graczami, Trident Rod od razu. Po Steady Rodzie kupiłem Trident Roda, kosztuje sto pięćdziesiąt koła i potrzebujecie tak, do tego Trident Roda potrzebujecie pięć Enchant Relików i potrzebujecie sto pięćdziesiąt koła kasy i wtedy możecie zrobić sobie tego Trident Roda. I oczywiście na Trident Roda od razu Hasty robicie enchanty. Oczywiście Aurora Rod też jest dobry pod zarabianie kasy. I na Aurora Rod chyba jest Resilient najlepszy, z tego co pamiętam, chyba tak, chyba Resilient, nie jestem pewien, ale Aurora Rod też jest mega dobry. Na Aurorze możecie dropnąć rybę sześć tysięcy kilo, takie ma staty i ogólnie kosztuje ona dziewięćdziesiąt koła, więc jest dosyć tania, ale potrzebujecie totem, który kosztuje pięćset koła, więc ogólnie ta wędka łącznie kosztuje pięćset dziewięćdziesiąt koła. No i dobra, myślę, że Mythical Roda też damy na S, ale to nie będzie taki... Dobra, tu mamy pierw No Life, Rod, chociaż Trident chyba będzie... Nie, dobra, na razie damy tak, widzę, na razie damy tak. Mythical jest dobry, sto dziesięć koła, możecie oczywiście też w merchancie go kupić. Mythical Rod jest spoko, kosztuje on sto dziesięć koła, tak jak powiedziałem, i macie większe szanse chyba na właśnie dropnięcie Mythicali, e, Mythical ryby, są spoko wędka. I widzowie, została nam ostatnia wędka Destiny Rod i widzowie, nie wiem, czy dać tą właśnie wędkę na A czy na S. Ona daje wam dwieście procent, dwieście pięćdziesiąt procent laka, co daje no dosyć sporo jakby jest tego laka. Kosztuje ona sto dziewięćdziesiąt koła i musicie mieć chyba siedemdziesiąt procent bestiary chyba wszystkiego, albo jakiejś tam y, krainy. Właśnie nie wiem, czy dać na A czy na S. Dobra, damy na E, bo na S są naprawdę już takie dobre wędki, na A damy. Destiny Rod jest spoko, wiadomo, dobra, to możemy zrobić tak, że tutaj będą te Yy, najlepsze, powiedzmy, że to tak będzie wyglądać. Jakoś tak to będzie wyglądało, widzowie, właśnie w taki sposób wygląda te, ten tier. Jeżeli macie jakieś pytania, możecie pisać w komentarzu, ja poodpowiadam na wasze pytania jakieś dotyczące gry. Ja spadam, no i elo.